Mike Tyson mówi, że najważniejsza jest dyscyplina. Discipline, discipline, discipline. Wchodzi zaraz mi Joe Rogan, nie? Joe Rogan mówi, że nie motivation, tylko hard work. Ja mówię, to brzmi tak wszystko ciężko, nie? Dyscyplina, ciężka praca. Ale gdzie jest, kurwa, kto mówi o zabawie? Ci ludzie osiągnęli sukces, bo, bo to było dla nich, to była dla nich zabawa. Tyson był tak silny, tak sprawny. Nokautował ka- każdego, to był dla niego fun, żeby to robić. I dyscyplina jest wypadkową zabawy. Jest konsekwencją zabawy i pamiętajcie o tym. Oni doszli na szczyt, bo to było dla nich fun.
Ja pierniczę, tego się nie spodziewałem. Zamurowana klata. No biegasz jak kaleka, szybko. Maratończyka z ciebie nie zrobimy, bo to...
W dwudziestominutowym rozruchu było kilka podbiegów. Było dwadzieścia minut, zrobiliśmy sobie tam jakie tempo? pięć siedemnaście. Zrobiliśmy tempo. Tutaj się śmialiśmy, że śmiało kradnijcie auto. Tylko proszę, serdeczny złodzieju. Tam chuj z tym autem, jest gap, ale no jakby startówki mi ukradli dzisiaj, no to byłby kłopot. Rozmiar czterdzieści osiem, nie wiem, czy tutaj byśmy tak łatwo znaleźli. No i jeszcze z tego miejsca podziękuję at Hoka Runners Poland, hashtag prezent za kolejną parę roketów. Naprawdę dobrze mi się w nich biega. Wykonamy plan trenera Mikołaja i bardzo nam się wczoraj spodobała nazwa, bo nazwa to jest
piętnaście sprawności.
nie piętnaście minut, to jest piętnaście sprawności.
piętnaście, piętnaście sprawności.
I na czym polega jedna sprawność? Czy to jest sprawność? Raz, dwa, trzy, cztery, nie. To jako ćwiczenie.
Nie, no to jest piętnaście minut sprawności. piętnaście minut dla, dla ciała, dla ruchu, a potem robimy sobie rytmy, tak?
Czyli takie przyspieszenia.
Czyli przyspieszenia, dokładnie.
Tempem docelowym trochę szybszym niż jutrzejsze.
Szybszy.
No.
Jutro będzie upał i myślimy, żeby kupić sól w tabletkach. No i trochę pochopna decyzja, pan na stoisku bardzo duża charyzma, no i się pytam, czy wie pan, ile jest w jednej, nie? Tak mniej więcej sodu, a on od chuja, od chuja. Ale dokładnie nie wiem. No i teraz y, chyba pójdziemy, jednak kupimy tą sól z pojemnika jakiegoś, bo no przyznacie, że nie wygląda to za legitnie, no. Potem jakieś testy będziemy robić i nagle jakaś substancja, nie? W moczu.
I takie jeszcze, jeszcze takie woreczki, wiesz, wystawione, nawet nie podpisane nawet.
No, bilet.
To, to jest w ogóle, ona jest podpisana, żółta kartka, sól antyskurczowa.
Jak byłem w waszym wieku, gnojki, to biegałem dwa razy szybciej. Ogólnie wyglądam jak dziadek, ale Kaja mówi, że jak założę w tej czapce, ale jak założę okulary, to jest super. W ogóle nie będzie miało to wpływu na ten materiał, nie? Chłopaki tu przyjechali z różnych stron świata, z różnych stron Polski. I nie, ta czapka nie zniszczy materiału.
Chcesz materiał czy udar słoneczny? <laughs> Masz dwa, dwie rzeczy do wyboru.
Zaraz patrzę, czy jutro jest chmura. Deja nam zamówił taki pas, bo na półmaratonie musiałem, musiałem ja wziąć trzy żele, a teraz trzeba osiem wziąć. To jest taki pas. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko jest jeden temat. Maratończyk Mikołaj wjeżdża na psychę, że na przykład on by nie mógł czegoś takiego zrobić, bo to go dociąża. Rozumiecie? To go dociąża. siedemdziesiąt, ile? siedemdziesiąt kilo ma?
Nie no, chyba mniej ma.
Już dajmy mu siedemdziesiąt.
Mniej musi mieć.
Ale nie, widzę, że to jest dobry pomysł ogólnie.
Weź sobie na to obróć.
No, i z tyłu.
I zobacz, widzisz, jak to jest zrobione?
Zaraz sobie to jeszcze przymierzę na spodenkach. Tej, wiesz, i na trasie. I tam ktoś obserwuje z boku i kurwa, ten starszy pan całkiem nieźle sobie radzi, ty.
Dobrze wygląda ten weteran.
Tak. No jest tyle towaru na jutro, co za ciężko by było. Bra, brałbyś tyle na pas?
To jest... To jest połowa mojej wagi. Dla porównania ja biorę tyle.
Się
Oj.
Yy, ale nie pobiegniemy w koszulkach, bo jutro ma być dwadzieścia jeden stopni słońce. I Deja mi na przykład zamówił w ostatniej chwili z Nike'a jakąś białą podkoszulkę. Dzisiaj ta biała czapka, znaki na niebie z bieganie kropka p l, z e, sklepu biegacza, pozdro. Nie, z Saucony, kurwa. Z Saucony Poland. Dostaliśmy czapki, dziękujemy. No więc no, z racji tego, że będzie gorąco, no to będziemy biegać w Nike'u, żeby nas nie, nie przegrzało i żeby zmaksymalizować tą wydolność jutro. Wstępny czas, y, wszystko się okaże po pięciu kilometrach i wszystko się potem okaże w okolicach dwudziestego ósmego, kiedy ten bardzo miły pan, w ogóle mogliśmy jeszcze analizę biegu sobie zobaczyć i to nagrać, ale tam mówi właśnie bardzo miły pan z kanału Cracovia Maraton, gdzie analizuje trasę, że dwudziesty ósmy kilometr to będzie najcięższy kilometr, najcięższy podbieg, ale nie wspomniał o y, podbieg pod smo-, czekaj, albo smoczy podbieg.
Smok. Pod smokiem chyba. Kto, kto nie podbiegał pod smoka, coś takiego.
Ten nie wie, co to maraton. Taki komentarz dzisiaj pod rolką otrzymaliśmy, więc jest bardzo mocny finish. Dobra, do rzeczy. Naprawdę nie wiem, bo nie jesteśmy zaklimatyzo-, zakla-, zaaklimatyzowani do tych temperatur. Dopiero co się zaczęło robić tak ciepło i jeszcze nie zdążyliśmy pobiegać w ciepłych temperaturach, więc no, gdyby była idealna pogoda, no to myślę, że bym celował okolice dwa pięćdziesiąt pięć jakoś. A tak to ciężko jest powiedzieć. Po prostu skupię się na tym, żeby pobiec poniżej trzech godzin, może cztery dziesięć, a ty Deja na trzy, poniżej trzy dwadzieścia, tak?
Jak najlepiej.
Czyli cztery, cztery czterdzieści cztery tempo.
No. Znaczy poniżej trzy dwadzieścia uważam, że jestem na tyle wytrenowany, ale jeżeli w połowie się okaże, że nie pyka, to jak, nie wiem, no dobiegnę wolniej, to nic się nie dzieje. Przyjechałem tu, żeby treningowo sobie przebiec. Trzeba przebiec tak, żeby nie musieć nadrabiać i żeby się nie zmęczyć. Czyli po prostu na, na minimum zakładanego czasu.
No.
Pierwszą połowę.
Generalnie powinien być mniej hektyczny bieg niż półmaraton. Ta pierwsza połowa to powinna być dla nas, wiesz, nudna, nie? Po prostu to powinna być nuda. Powinno być tak lekko i potem w drugiej połowie zobaczymy, gdzie będzie słońce na niebie już, jaka będzie temperatura i, na, i, i jakie my mamy możliwości i wtedy...
I wystartował najpiękniejszy maraton w naszym kraju. dwudziesty pierwszy Cracovia Maraton, moi drodzy.
Dajesz, Michał!
Jedziesz, owca!
Zgubiliśmy kamerę!
Zgubili kamerę.
Dobra, chuj w tą kamerę. Dajesz, owca!
Ogień, panowie!
Trzymaj to!
Dawaj owca!
Dawaj, dawaj!
Ludy muszą być w pierwszej połowie.
No. Jedziesz owca, mocno, ciągnij go Mikołaj! Ciągnij, brawo, jedziesz!
Owca, lecisz!
Dajesz owca mocno, raz, dwa, raz, dwa, bardzo ładnie. Dawaj, dawaj, super! No.
Dopinguj za bardzo!
Dobra, spokojnie, luźno, luźno i będzie super.
Dawaj owca!
Ogień panowie i panie!
Powiem tak, jest dwudziesty drugi kilometr, a to jest szacunek. Dajesz owca!
Lecisz, lecisz! Dajesz owca!
Dawaj owca! Jazda owca!
Dajesz owca, jesteś aerodynamiczny! Ogień!
Jedziesz owca, jedzie!
Dawaj owca, wszystko w głowie jest!
Jedziesz, jedziesz!
Dawaj, Michu, dawaj! Dajecie, dajecie!
Dawaj owca!
Spotkanie zarząd w poniedziałek mi wyskoczyło.
<laughs> Życiówka, dawaj!
Jedziesz, jedziesz!
Kurwa, jest dobrze. Jest dobrze.
Won't be very long. You will look for me. I'll be gone.
One of these mornings, one of these mornings.
Won't be very
Owca!
Dawaj owca, jazda z kurwami, dawaj! Dawaj owca!
Super Michał, śruba!
Ogień z kurwami, dawaj!
Ogień z kurwami, dawaj!
Lecimy z tobą trzy kilometry.
Jest ciężko, kryzys.
Nie jest ciężko, zamknij się.
Dajesz owca już prawie.
Owca, końcóweczka!
Panowie, jest super! Jest to do zrobienia! Jedziemy, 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 panowie!
Luźno wygląda. Dawaj, dawaj, dawaj.
Piąty metr i czterdziesty co? Owca! W K na linii mety dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt czasu. Krótko, netto będzie zdecydowanie lepiej.
Ale przygoda.
Jak się bawi Medikowy?
Maraton mnie pokonał, a, a w zasadzie to wiatr. Na trzydziestym kilometrze wiatr mnie zabił. No, było zajebiście ogólnie, znaczy do trzydziestego. Nie wiem jaki czas finalnie, ale do trzydziestego było chuj dobrze.
Zajebiście było, naprawdę.
Ty, ale jaka szmata!
Sorry, sorry, stary, ale...
Ale, ale ta końcówka to... Ty, wiatr w twarz. Na tych podbiegach jeszcze mocniejszy był. No nie, nie dało się, lampa wyszła.
Ale... Dwa metry ode mnie, chłopiec! Ja nie wiem, nie, on chce biec sam, czy co jest, kurwa?
Patrzę, cztery dwadzieścia pięć, nie?
Pacera, nie?
Mikołaj bliżej, Mikołaj bliżej.
Ja zwalniam, on też zwalnia, nie?
Mikołaja złapiemy trzy, Mikołaja mamy to trzy. Ty też tak patrzysz, mówisz, nie wiem, nie wiem, ty, nie wiem. A ja, to przelicz! Pod smokiem, to przelicz!
Jak legendarny smok?
Nie no, kure, kurewski smok, nie legendarny, tylko kurewski smok.
Ziono ogień.
W ogóle tyle ludzi kibicowało, ogień, ogień z kurwą, co chwila.
Cały czas odwraca uwagę, nie?
I my co sekundę odpowie odpowiadamy, nie?
Tak, tak, tak.
Był taki light, że ktoś mówi ogień, a my ogień. Ogień z kurwą, ogień z kurwą. I nagle dwudziesty szósty, ty. Ogień z kurwą!
A, a,
A on, wiesz, poczekaj owca, ogień z kurwą, a my... Już się zaczęło, oho, przy dwudziestym szóstym, że trzeba się skupić, nie? I od dwudziestego szóstego, potem dwudziesty ósmy ten podbieg. Niszczący.
One of these mornings,
Won't be very long. You will look for me. And I'll be gone.